I rozwijających się inicjatyw regionalnych. W dzisiejszej dyskusji towarzyszą mi od strony mojej prawej pan Wojciech Drożdż, członek zarządu czy wicemarszałek województwa zachodniopomorskiego. Dla niewtajemniczonych to jest Szczecin, bo to tak jak ze Śląskiem to się miesza. Następnie mamy pana Jana Króla z firmy Ernst & Young. Witam pana serdecznie. Oj, przepraszam, pomyliłem się, ale tylko dlatego, że Śląsk jest jeden oczywiście. W środku jest pan Jan Olbrycht, aktualnie europoseł, jeden z najbardziej wpływowych polskich europosłów, a nasz kolega z pierwszego sejmiku, pierwszej kadencji sejmików polskich. Wówczas marszałek sejmiku górnośląskiego, czy śląskiego. No ja będę mówił po staremu górnośląskiego. Obok mnie pani Aldona Wiktorska-Święcicka, Święcka, Święcicka lepiej, to takie znane, bardziej znane nazwisko w polityce polskiej. Jednocześnie doradca prezydenta Dutkiewicza. Po lewej stronie pan Klaus Klipp, sekretarz generalny Zgromadzenia Regionów Europy i oczywiście na końcu, ale nie ostatni, pan Jan Waszkiewicz, pierwszy marszałek województwa dolnośląskiego. Proszę Państwa, Państwo pewnie orientujecie się, że w Europie przeżywamy okres, kiedy dzielimy pieniądze z poprzedniego rozdania i będziemy je dzielić w Polsce do roku 2013 ze skutkami finansowymi do roku 2015. Jednocześnie w Europie oczywiście rozpoczęła się wielka dyskusja na temat tego, co dalej z pieniędzmi, jak je dzielić w następnym okresie programowania. W tej dyskusji padają różne argumenty, zajmowane są różne stanowiska. Burza powoli, że tak powiem, nadciąga. Pan Jan Olbrycht byłby tu świetnie mógłby nam wyjaśnić aktualne stanowiska i aktualne pozycje poszczególnych krajów i grup interesu. My próbujemy wpisać się w tą dyskusję różnymi inicjatywami. Jedną z nich jest problem naszego pogranicza polsko-niemiecko-czeskiego, w ramach którego próbujemy wykreować coś więcej niż tylko prostą współpracę pozwalającą na znośne przekraczanie granic.
Partnerstwo Odry to polsko-niemiecka przede wszystkim inicjatywa realizowana przez regiony z dorzecza Odry, jak sama nazwa wskazuje. Jest tych regionów 8, to są regiony zachodniopomorskie, dolnośląskie, lubuskie, wielkopolskie, Berlina, Saksonii, Brandenburgii i Meklemburgii. My próbujemy jeszcze od czasu do czasu wciągnąć w to część regionów czeskich, co jest niezwykle trudne ze względu na wielkość i sposób organizacji państwa czeskiego. Nie powiem, że to partnerstwo układa się bardzo tam nam słodko i grzecznie. Utknęliśmy troszkę na ostatnim spotkaniu, zostało odwołane ze względu na niespójność komunikatu, który chcieliśmy sformułować, ale w najbliższym tygodniu będziemy mieli następne posiedzenie, więc myślę, że dojdziemy do większej spójności naszych pomysłów. Ono dotyczy tak naprawdę kilku kwestii, więc infrastruktury, oczywiście kooperacji gospodarczej, innowacji, bo wszyscy są innowacyjni dzisiaj, technologii i turystyki. Jest szereg pomysłów, jest szereg propozycji, jest szereg punktów widzenia. Musimy to zgrać razem, musimy też doprowadzić do tego, żeby to zmieściło się w polskiej i w niemieckiej racji stanu i polityce prowadzonej przez państwa. Przy czym oczywiście u nas jest to trochę, trochę trudniejsze. Chciałbym panów zapytać w związku z tym, czy w tej nowej perspektywie kształtowania się myślenia o finansach i funkcjonowaniu Europy, takie drobne jednak pomysły na współpracę, zważywszy na przykład na ogromny projekt strategii Morza Bałtyckiego, kształtujący się teraz projekt być może strategii basenu Dunaju, mają przyszłość, czy nie są zbyt zasiankowe i czy w ogóle mają szansę, oprócz tego, że będą wymianą myśli na jakieś szersze wsparcie z Unii Europejskiej. I tu bym poprosił o głos pana Jana Olbrychta jako osobę, która najbliżej jest tych spraw.
Znaczy na to pytanie od razu odpowiem, że tak, to jest pomysł, który mieści się w jakby nurcie zmian, które nas czekają, ale żeby wyjaśnić, aby uzasadnić to, po pierwsze chciałem powiedzieć o kilku kwestiach, które w tego typu rozmowie są istotne. Z jednej strony mamy toczący się od wielu lat i o bardzo różnej dynamice proces regionalizacji, a więc proces o charakterze <clears throat> administracyjno-prawnym, polegającym na wyodrębnieniu się granic administracyjnych regionów oraz wyjaśnianiu sobie wzajemnie kompetencji regionów. Ten proces jest dynamiczny, on się zmienia. Znaczy proces powoduje różnego typu podejścia do tego tematu, zarówno podejście takie jak na przykład hiszpańskie, niemieckie czy włoskie. Jak Państwo wiecie, w zależności na przykład od rządu we Włoszech zmienia się koncepcja kompetencji regionów. Raz mówi się o regionach bardzo silnych, raz się mówi o regionach takich jak na przykład francuskie czy polskie, czyli o regionach słabych w sensie władztwa udziału w procesie legislacyjnym. Ten proces się toczy i równocześnie obok się toczy drugi proces, czyli proces dotyczący interwencji gospodarczej, interwencji przy pomocy środków finansowych, interwencji z poziomu ponadnarodowego. Te dwa procesy są odrębne, chociaż mogą na siebie wzajemnie wpływać. Znaczy może być tak, że proces interwencji przy pomocy pieniędzy europejskich wpłynie na proces regionalizacji, wzmacniając na przykład regiony w danym momencie, bądź je osłabiając. Ten proces wzmacniania regionów w ostatnim czasie się osłabił, ponieważ Unia Europejska przyjęła zasadę tak zwanego mainstreamowania pieniędzy, czyli inaczej mówiąc przekazywania wszystkich pakietów finansowych na poziom rządów. I to rządy dzisiaj w całej Europie decydują o tym, w jaki sposób będą wykorzystywać regiony jako swoich głównych partnerów. I tu oczywiście koncepcje są bardzo różne. Ten nurt jest w dalszym ciągu aktualny i oczywiście zależy w tej chwili od regionów w różnych krajach, jak wykorzystają uwarunkowania do tego, żeby wzmocnić swoją pozycję i rzeczywiście wykorzystać to, że są takim poziomem, który z punktu widzenia rozwoju gospodarczego jest bardzo dobrym, jest korzystnym, ponieważ może rzeczywiście powodować określone korzystne zmiany. Skoro tak, jest pytanie, co dalej? I tutaj, żeby nie wchodzić w szczegóły, bo dyskusja jest bardzo skomplikowana, jednym z pomysłów, który się pojawił, jest stary pomysł francuski wykorzystania koncepcji spójności terytorialnej. Inaczej rzecz biorąc, przejść z poziomu rozmowy na temat regionów w sensie administracyjnym na poziom obszarów i równości między, wyrównywania dysproporcji między terytoriami. Te terytoria to zarówno mogą być regiony w sensie subnarodowym, czyli na przykład województwa czy regiony administracyjne, ale może to być grupa regionów, może to być miasto z jego otoczeniem. W związku z czym, jeżeli ta dyskusja potoczy się w tym kierunku, to będziemy świadkami konieczności odpowiedzi w każdym państwie, w tym również w Polsce, w Niemczech, w Czechach, jak sobie rządy wyobrażają budowanie wyrównywania dysproporcji między różnymi obszarami, na różne sposoby definiowanymi. Od razu chciałem powiedzieć, że słynna skądinąd strategia Morza Bałtyckiego jest pomysłem równie interesującym, co naprawdę trochę z innego wymiaru niż się o nim mówi.
Ja nie jestem co prawda z północy Polski, ale patrząc dokładnie w papiery i słuchając ministrów szwedzkich ostatnio, to widać bardzo dobrze, że Komisja Europejska mówi o tej strategii, że to jest właśnie nowe podejście makroregionalne, że to będzie budowanie nowej koncepcji obszarów na przykład i tak dalej. Z punktu widzenia prezydencji szwedzkiej jest to po prostu zwyczajna, bardzo dobra współpraca między kilkoma krajami, które ze sobą współpracują w budowaniu wspólnych pomysłów na projekty. Natomiast nikt, na przykład w Szwecji dzisiaj nie ma zamiaru mówić ani o nowej koncepcji makroregionalnej, ani nie chce mówić o żadnych źródłach finansowania, ani nie chce mówić o żadnych nowych